Tam do góry nie wejdę. Nie ma szans, boję się. Stawimy rower i dalej pójdziemy pieszo. No i trudną drogę wybrałem. Ale pójdziemy do końca. Tak, piękne paprocie. Bardzo lubię. Chyba jest widoczny koniec. Tędy biegną tory. No i tak, pokazałem wam furtkę, a teraz pokazuję wam tory. O co tutaj chodzi? W oddali znajduje się pałac. Być może, jeśli zasubskrybujesz, będziesz śledził kanał Coders View Community, to najprawdopodobniej w przyszłości będziesz miał okazję obejrzeć więcej. No i stamtąd tą ścieżką szedł wpływowy polityk. Niegdyś przed 100-200 lat przychodził, otwierał sobie furtkę, siadał sobie na kamieniu, odpalał fajkę z tytoniem, no i czekał na transport. Tory, które wam pokazywałem, znajdują się tutaj. Przyjeżdżała ciuchcia i zawoziła pana do Sejmu. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was ciepło. Dzięki za zostawienie łapki. Jest to bardzo ważne na tym YouTubie. No i do usłyszenia. Cześć.